Tom, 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 tom. Nie trafiłem w dwie nuty. <laughs>
Czyli pierwsze wrażenia z Aiona.
Tu Hasae.
I Ardis z rectiv 13.
I teraz nie będziemy mieli co dać na Star Wars, jak będziemy robić pierwsze wrażenia. Ale to są pierwsze wrażenia, nie żadna jakaś tam recenzja, więc dużo się od nas nie dowiecie. Tak, w tej grze mamy dwie frakcje, które są też jakby rasami.
Frakcje dwie, jak w WoWie. A nie, czekaj.
Nie <laughs> musiałeś tego powtarzać.
<laughs>
<laughs> Jeden raz starczy. I tak.
A ja musiałem to wiesz, dodać ten komentarz od siebie.
Skomentować, bo
Ja musiałem, wiesz, to...
to jest jak trudne sprawy. On powiedział, że są dwie frakcje. Są dwie frakcje!
<laughs>
Dobra, są ci i ci, ci wyglądają bardziej jak ludzie, ci mają owłosione plecy.
No, ci są biali i brudni.
I obydwie to dwobójga to rasiści.
No mówię biali i brudni.
<laughs> Wejdźmy tu.
Ogólnie ta gra to jest Sims i jest Aionem. Tak.
<laughs> Ta gra to Simsy, to Aion w drugiej kolejności, ale ta gra to Simsy.
<laughs> No jak tworzysz postać, to masz takiej kustomizacji, jakbyś w The Simsach robił tego tam ludzika swojego. Mordy mu zmieniasz, włosy mu zmieniasz, cycki mu zmieniasz wielkość, nie wiem czy zmieniasz cyckach.
Wysokość. Zmieniasz, zmieniasz.
No widzisz, no wszystko, jak w Simsach.
Jej.
To weź i teraz...
W tej grze mamy raz, dwa, cztery klasy, które potem mamy dwie profesje jakby od nich, czyli że są nie cztery, tylko osiem jakby klas mamy, plus te dwie tam, co nikogo nie obchodzą. Tak, więc mamy wojownika, standardowe, scout, nie, no dobra. Wojownik, który może być wojownikiem, co ma fajne bronie i tankiem, co ma fajne tarcze.
Ja ci powiem. Albo tankiem, no to jest normalne.
Może być scoutem, który jest scoutem.
Sztyleciarzem albo łucznikiem na pewno.
<laughs> Straszny. Ten może być summonerem, czyli przyzywa potworki i tam takie różne rzeczy robi, oraz magiem.
Albo...
Fascynujące.
No i...
I mamy typowego priesta, który może leczyć i sobie może dawać ludziom bufy.
Bufa.
Buffa, czy jak to się mówi? Buffa? Ja zawsze mówię buffa.
Ja nie wiem, na L2 mówią bufa.
Jak ktoś wie...
Nie wiem jak ludzie mówią tutaj.
Dobra, weźmy tylko szybko, przejdźmy, jak wygląda tworzenie postaci. Next. Dobra, mamy sobie tutaj tą facetkę, nie? Mam od razu jakieś presety. Zobaczcie, ona ma twarz. I ma włosy.
Uuu. A ja chcę, żebyś się poruszył suwakiem.
I można jej wybrać ciało.
Suwakiem poruszaj.
Zobacz, więc może być umieśniona.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Zniszczyłeś.
O, może być taka bardziej zdrowa.
No.
Cycki, o, widzicie, to jest cała esencja tworzenia postaci. Ciekawe, jak mięśnie. <laughs> A, większe.
O nie. O! O!
A, nie powinienem tego robić chyba w momencie. O, ta wygląda dobrze.
Wiesz, to jest gra robiona przez Koreańczyków, więc w tym momencie wygląda jak typowa koreańska dziewczyna, bo przecież wszystkie koreańskie dziewczyny tak wyglądają.
No, czyli jak Barbie, która jest po prostu większa.
Dobra, no to wiadomo, tutaj mamy... <laughs>
<laughs> Ja weź zmień to.
Tutaj mamy sobie właśnie standardowe tworzenie postaci, naszą wysokość możemy sobie zmienić, nie? I takie, o, wielkość głowy.
Jak wielka głowa. No mówię Sims, The Sims.
Ogólnie dużo, dużo, w ogóle dużo rzeczy możemy zmienić, nawet nasz głos i nikogo to nie obchodzi. I cofnijmy, bo ja już mam stworzoną postać.
I Hasae zrobił postać i ty, czekaj, czekaj.
Dla odmiany zagram...
Nazywasz się Hasae <laughs> i kochasz kobietą.
Dla odmiany zagrałem tym razem kobietą.
Ale...
Rzadko, bardzo rzadko to robię, ale stwierdziłem, że jak na Aiona to mogę zagrać kobietą.
I nazwałeś się Hasae, bo to jest kobietą. A to jest męskie imię.
<clears throat> To znaczy, zależy w jakim mieszkasz kraju. <laughs>
Jak mieszkasz w Rosji, to tam może być kobietą.
Bo in Soviet Russia mężczyźni to kobiety. No. Dobra, zróbmy coś ciekawszego w tej grze, czyli zabijmy. To jest cała esencja każdego MMO. Dobra, czyli ja jestem akurat klasą, jestem tym sobie scoutem, który poszedł na asasyna, nie? Taki, wiecie, nie? Sztyleciarz.
I mam dwa sztylety, co wyglądają jak tasaki.
Nie, to jest, znaczy to jest, jeden to jest sztylet, drugi to jest miecz, co mam brane.
Tasaki.
I właśnie słyszycie w tle mojego psa, jak się bawi z <laughs> sobą samym. Dobra, biegnijmy dalej, wiadomo, nie? Aion to jest, wiadomo, MMO, jest.
Aion, czekaj, czekaj, ja muszę powiedzieć, bo to jest bardzo ważna informacja, którą muszę przekazać wszystkim ludziom oglądającym nas i innych ludzi.
Mów, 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 mów.
Aion to jest w tym momencie jednak z trzech gier darmowych, które warto grać.
Hom.
Jeśli chodzi o MMORPG.
No.
Czyli Lineage, Aion, DC Universe.
Pierwsza to! Druga to! Trzecia to! Pięknie.
I cała reszta gier jest do dupy darmowa i nie warto w nie grać i nie warto na nie tracić czasu.
Sam ogień. Stóp. <laughs>
<laughs> Ale człowieku, my byliśmy wczoraj na oblężeniu zamku, nie przedwczoraj, sorry.
Czekaj, wprowadź ludzi, bo on nie wiem o co, bo teraz...
W L2. W Lineage'u byliśmy na oblężeniu zamku i jeden gościu tak cały czas krzyczał: ogień na bramę! I teraz wszyscy mają z niego bekę i jak każdy, kto wchodzi na TeamSpeaka teraz, to pierwszy co wchodzi to ogień!
Ogień! A co się dzieje? Dupa mi się pali! Dobra.
Bo wiesz, jego taktyka. Ale oni nas biją! Olać ich, lać bramę! Ogień!
Piękna technika. Dobra, przejdźmy z powrotem do Aiona. Chociaż ta sama firma robi obydwie gry, ale co tam.
Wiesz, to też wiele wyjaśnia. Dwie z trzech fajnych gier robi ta sama firma.
Dobra, to tak, tutaj w tej grze, znaczy jak zaczniecie grać, to macie coś takiego, wiadomo, nie? Tam na początek, żeby było łatwiej, to dają wam różne śmieci, takie tam bronie i tak dalej na początek. I ja mam teraz moment, że mi dają zbroję, nie? Tyle, że dostałem, rozłączyło mnie z serwerem w momencie, kiedy wybierałem sobie jedną z tych rzeczy i teraz nie mogę sobie nic wybrać w tym momencie, więc czuję się poszkodowany, ale co tam, bo
I se zepsułeś. Teraz napiszę do GM-a, będę mu spamował private message, a on mnie będzie olewał, a ja będę jak dziecko mu płakał, że nie mogę dostać tych spodni.
ty suko, to było za darmo, ja tego nie dostałem. To tak powinno być wysłana wiadomość.
Bijmy dalej. Ale to nie jest ważne, bo i tak w trakcie gry to takie rzeczy się dostaje, że to, co tutaj jest, jest kawał śmiecia w sumie. Ale co tam.
Aion był płatny.
Aion był kiedyś płatny. <laughs> Szybko, szybko o tym powiedzieliśmy.
I teraz... <laughs>
<laughs>
A ja był kiedyś... Ale wiesz, tak teraz tak sobie zdałem z tego sprawę, że wszystkie trzy darmowe gry fajne były kiedyś płatne. Czyli koncepcja darmowych gier w moim rozumowaniu się potwierdza, że jest bez sensu. Jako darmowych gier, jako tworzenia je z myślą o darmowej grze. Bo jak były tworzone z myślą o abonamencie, to oni jednak włożyli w to trochę trudu i kasy i skilla.
A. Ja wiem, bo Blacklight Retribution jest darmową grą, jest fajna.
A oni powiedzieli, że starali się tak jak do tej płatnej gry w dniu, na tych trailerach i tym wszystkim.
A, no chyba, że. No chyba, że.
A tutaj wiesz, jak masz te płatne wszystkie gry, co przechodzą na darmowe, jednak to widzisz tak po samej postaci, że ona tak biegnie po tej ziemi, nawet nie lata nad nią, nie?
No, dotyka tej ziemi.
Dotyka, no.
Chociaż latać też może, bo Aion to jest taka gra, że kukurydza.
No. Masz skrzydła.
Skok przez kukurydzę. Bo tutaj w tej grze masz skrzydła.
Kukurydza.
Ja ogólnie tak, zobaczmy mapę. To jest mapa tego obszaru, nic nieważnego, więc tak, mamy tutaj sobie kilka terenów, nie? Więc trochę dochodzenia jest. Oddalmy to! Oddal to! Nie! Dobra, jakoś się na pewno da to oddalić, ale o. Więc mamy tak, to jest nasz kontynent, jesteśmy sobie tutaj, nie? Asmodee to jest my, ci, co wyglądają jak ludzie, to są, <laughs> nie chciałem powiedzieć biali, bo by było, że ten.
Albo elfy. No ty masz brudną babę, nie?
<laughs> Moja baba jest taka brudna. Dobra, więc tak, więc teren nie jest taki zły, mamy sobie tutaj, o, to jest to strona tych drugich, mamy jeszcze zewnętrzną stronę, nie? Całego świata. I mamy jeszcze sobie sam środek, więc ten środek jest podzielony jeszcze na kilka jeszcze więcej części i tutaj w sumie się dzieje wszystko, całe PvP, te najciekawsze rzeczy w sumie tutaj, nie? Dlatego świat całkiem, całkiem.
Jak w prawdziwym życiu, najlepsze rzeczy dzieją się w środku.
Chciałem powiedzieć naraz, ale <laughs> coś spytałem, tak sobie pomyślałem, że nie mam do czego to połączyć. Wszystko się dzieje w środku. Naraz!
Nie.
Naraz!
W płomieniach!
A ten mały przeskok, co przed chwilą widziałeś, to było to dlatego, że Ardis przestał oddychać.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie, ja zapomniałem oddychać.
To nie to samo?
<laughs> Nie, wiesz, bo jak przestajesz oddychać, to dobrowolnie przestajesz oddychać, a nie, jak zapomnisz, to to jest przypadkowo, to jest wypadek.
Jak to? Jak to nie? To jesteś... Patrz, to jest, słuchaj, zobacz, to jest dopiero, to jest dopiero w ogóle, jak się nazywa słowo?
Świnia.
Świnia. Ale <laughs> ja, w sumie to by pasowało. Ja zabijam potwora, który go bije, a on się rzuca na mnie. Od razu.
A ja chciałem powiedzieć, że świnie bierz.
Co za świnia. Nie.
Że zabijasz prosiaka. A nie wiem, o co ci chodzi, nie rozumiem twojego...
Co ty gadasz? Jakby to było... Słuchaj, jakby to była świnia, nie?
To orzesz ty, nie wiem, co powiedzieć.
To jest piesek, no.
<laughs> Nie ma kombaka, chciałem powiedzieć. Nie, mów mi, że następna świnia. O, teraz ta mi pomaga. A, za kolegę.
W sumie to wygląda jak pies, ale co? <laughs>
Ty gnoju, ty. Tak, ty gnoju, <laughs> jesteś gnojem, tak. Umieram, soki, umieram, wszystko włączyłem, co się da.
Patrz, jak na ciebie dyszy. Zobacz, jak na ciebie dyszy. Widzisz ty to?
Ty gnoju, co?
Zobacz, jak on dyszy na ciebie, jak on tak stoi, tak.
A, on oddycha na mnie. A, zginę.
Dobrze, że oddycha.
Proszę, nie oddychaj na mnie. Proszę, zostaw moją nogę. I zbieramy dropa. Yeah, drop. Dobra, teraz przejdźmy do innych rzeczy w ogóle, jak to wygląda menu i takie tam inne.
Przejdźmy do najpierw, że powiem o rzeczach ważnych, które wszyscy chcą wiedzieć. Grafika jest ładna.
Zresztą już chyba 5 razy o tym powiedziałaś.
Nie, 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 do Aiona nie.
Albo drugi.
Do Aiona nie mówiłem o grafice.
<laughs>
Wypraszam sobie to, że mówię coś do Aiona o grafice.
Dobra, powiedz o grafice.
No jest ładna.
Fantastycznie.
<laughs> Zobacz, są detale, w powietrzu latają particularity.
Właśnie. Kropeczki.
No mówię, nie?
Nie obrażaj świetlików. Nie obrażaj świetlików.
I zobacz, jest trawa nawet jest i drzewa są.
Schabowe.
I są drzewa, i są cienie na ziemi.
No, cienie są.
A czasami nie ma cieni ani drzew.
No w niektórych grach,
Ani nie ma, albo trawa się wczytuje dopiero jak do niej podejdziesz.
w niektórych grach nawet gry nie ma. Też tak jest. Dobra, więc widzicie pełno rzeczy tutaj, co mi się tu dzieje, to jest mój ekwipunek, nie? Ogólnie w tym ekwipunku mam ileś tam miejsca i żeby więcej było miejsca w ekwipunku, to trzeba sobie wykupywać.
Trzeba płacić.
Takie, nie, znaczy nie trzeba, nie? Trzeba w grze kupić takie tam rzeczy i takie kostki się kupuje, nie? Takie kostki, cuby, nie? I wtedy się powiększa wasze miejsce. Czyli wspaniale. Przejdźmy do menu. Menu mamy w jednym guziku sobie tutaj, nie? Fajnie. Czysto, czysto.
Bo to jest akurat złe rozwiązanie, ja nie lubię tego.
Znaczy ja słuchaj cipo, wiem.
Nie lubię tego. Nie!
<laughs> No nie, no przecież mówię.
<laughs>
Słuchaj, ci powiem. <laughs> Że w tej grze jest tak, znaczy ja lubię, jak wyglądają te menu w miarę, nie? Tak estetycznie, to nie jest źle. Bo czasem niektóre gry nawalają tu gdzieś pełno ikonek, nie wiadomo, takich, że nie wiesz co do czego, a tutaj to w miarę możesz sobie przeczytać wszystko, co gdzie jest.
Takich małych, że nie wiadomo do czego co.
I o to chodzi, że nie jest źle, bo wolę widzieć to w jednym guziku, te wszystkie tutaj ikonki, nie? Niż tu gdzieś.
Ale ja na przykład wolę te najważniejsze mieć gdzieś tu, niż szukać ich w tym menu. Chociaż potem jak jesteś no life'em, grasz 24/7, masz max level i wyfarmiony cały sprzęt top. Nie wiem, jaki to jest top.
No jakiś tam
No to wiesz automatycznie, jak nacisnąć guzik albo skrótem klawiszowym to robisz.
Gold Epic! Albo skrótem. Dobra, nasze rzeczy, najwięcej nasz profil, tu jest nasza postać, nie wiadomo, to wszystkie nasze rzeczy, jakie mamy sobie ubrane, są paski, no czy to nieźle, nie? Możemy sobie jakiś hełm ubrać i hełm widać w tej grze, więc też już jakaś dodatkowa rzecz.
W L2 teraz peleryny widać.
Wow, ja nie możesz, o L2, o L2. Dobra, mamy sobie jakieś rzeczy, tu możemy sobie właśnie powsadzać różne.
Czy ty próbowałeś mnie obrazić twoim...
Nie, ja próbuję ci powiedzieć, że w L2 też widać peleryny. <laughs>
<laughs>
Dobra, więc tak, mamy nasze... Przejdźmy najpierw umiejętności, żeby tego... Znaczy, mamy nasze umiejętności. Umiejętności sobie się uczymy, jak sobie idziemy do miasta, kupujemy sobie książkę od zioma i ziom mówi, ej ziom, przeczytaj, będziesz wiedział, nie? Czyli wspaniale, fantastycznie. Mamy nasze pasywne, możemy sobie kuć, ja się nauczyłem.
No w życiu też tak jest, przeczytasz i wiesz.
No tak, no...
Wiesz, przeczytasz o karate i umiesz już karate, no no.
Ta! Wiesz co ci powiem?
To jest...
Tak, masz rację. <laughs> Nasze emoty, nie? Jakieś tam fajne rzeczy, akcje i tak dalej. Dobra, i nasze tutaj jakby... Nie, to nie są talenty, to są nasze chainy, chain skille, czyli że używasz jeden skill, z jednego skilla przychodzi do następnego.
Talenty. Aha, tak, tak.
Co ty kurde, co teraz myślisz, że to WoW jest?
Ja wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Co ty teraz chciałeś do WoWa to porównać?
No nie, to nie jest WoW.
Że jak widzisz strzałki i ikonki, to że WoW od razu? Nie, to nie jest WoW.
Nie, to nie jest WoW, to jest lepsze od WoWa. Bo WoW wcale nie jest taki fajny.
Powiedz, dokończ to, magiczne słowo.
Moim zdaniem. <laughs>
<laughs> Fantastycznie. Mamy tutaj właśnie nasze umiejętności i reakcje łańcuchowe, jak one tam przebiegają. Przejdźmy dalej. Aha, to już było. Więc tak, mamy sobie jakieś umiejętności, ich jest całkiem, całkiem w tej grze. I mamy sobie takie stigmy, nie? Nie mylić z rzeczą, którą użyjemy w naszym filmie na znaczeniu, którego jeszcze nie zrobiliśmy, ale kiedyś na pewno będzie.
Zobacz, oni nam ukradli. Oni nam normalnie ukradli.
Tak, to wszyscy nam ukradli, to jest wszystko ich wina generalnie. Więc mamy sobie te stigmy. Stigma to jest coś takiego, że wylatuje nam taki specjalny sobie kamyczek śmieszny i ten kamyczek możemy sobie wepchnąć sobie, możemy w te miejsca, sobie wsadzić się normalnie i wtedy mamy takie nowe umiejętności.
<laughs> Chcę wsadzić. <laughs>
Niektóre są fajne, niektóre są jak z dupy.
Wsadzić i z dupy, a?
Ale no i mamy ogień.
<laughs>
<laughs> Tutaj są nasze punkty, nie? Jak sobie się bijemy. Tak? Tak. <laughs> To mamy sobie umiejętności, znaczy punkty zdobywamy i za te punkty możemy też kupować sobie jakieś różne fajne rzeczy.
Musiałem. Ale ty to fajnie opisałeś.
Czad. I nasze tytuły, które dają nam jakieś tam niepotrzebne, znaczy potrzebne rzeczy.
Tego ogólnie to mi się nie podoba.
Co, tytuły?
Tak.
Czemu? Masz fajny tytuł na drugim.
Bo mnie wnerwia taki tytuł. Jeszcze po angielsku jest, a ja nie chcę po angielsku mieć tytułu koło mojego niku.
Przetłumacz sobie.
A ja nie chcę mieć w ogóle tytułu na przykład. Ja nie chcę mieć tytułu koło niku, ale on mi daje bonus.
To nie, no i możesz włączyć go.
No. Ale on daje bonus.
Ale możesz go włączyć. Nawet chyba, nie jestem pewien, ale w opcjach chyba jest coś takiego, że możesz w ogóle sobie zrobić, żeby nie był widoczny.
Wtedy jest dobrze, wtedy jest dobrze.
Więc Happy Meal, wszyscy są zadowoleni.
Bo na przykład ja chcę się nagrać mówię.
Naćpać?
Nie.
No, nagrać, no.
Ja chcę sobie napisać w tytule ogień! Albo na bramę, albo no, a tutaj jakieś mam treasure hunter.
Rucham chomiki, bo to moje hobby.
To w ogóle jest, no ja nie chcę takiego. Ja chcę ogień z dupy nazwać, no.
Wow. <laughs> Tylko tyle ci powiem, że wow. <laughs> Fantastycznie. Dobra, kolejna.
Myślisz, że nie wyłapuję twoich <laughs> podprogowych.
Ja nie rozumiem, o co ci w ogóle chodzi. Dobra, kolejna rzecz.
Przekazu.
Nasz plecak było zadania, nie? Zadania sobie mamy, możemy sobie wszystkie naraz włączyć, żeby były po naszej prawej stronie.
Wiesz co?
Czekaj, czekaj, zaraz ja dokończę, możesz mi potem przerwać.
Dobrze.
Jak nie wiemy, gdzie ktoś jest, to sobie klikamy, możemy sobie przeczytać. W tej grze jako tako nie ma quest trackera, znaczy jest taki jakby, ale tak nie do końca. Nie jest tak, że ziom ci sam biegnie, nie? Do celu, ziomalka, tylko no na mapie, ale nie wszystkie, nie wszystkie, znaczy tu zaznacza, znaczy, no dobra, większość zaznacza, nie, no ale.
Na mapie zaznaczę. No. <laughs>
Dobra, kolejna rzecz, mapa była, makro, no wiadomo, nie? Makro to żebyś był lepszym No Life'em.
Żeby ownować innych.
No, makro, prywatny sklepik, instancja, nie, gdzieście byli, tam coś tam są, jaki level, takie pierdoły różne. I prawie na wszystkie z tych instancji, szczególnie na te lepsze instancje jest zobaczyliście, że jak wejdziecie, to nie możecie jak w innych niektórych grach wchodzić 5 razy pod rząd, tylko musicie odczekać jakiś czas. I to jest to, znaczy zależy od instancji.
Pewnie jeden dzień.
Jest jedna taka w tej grze, co 70 ileś godzin ma, nie? Czekania.
A.
Chyba jedna, ale to jak masz najgorszy pakiet, bo w tej grze jest tak, że jak masz pakiet ten najlepszy, no to tam jest najkrótszy czas czekania i w ogóle, i w ogóle. Jak masz pakiet weteran, taki co już kiedyś grał w Aiona czy coś w tym stylu, znaczy co grał na becie, nie? To wtedy może, to wtedy krótszy czas czekania, jak masz ten całkiem początkujący, no to tam masz ten najdłuższy czas, nie? Mniejsza o to.
Ogólnie wygląda to tak, że ci co płacą szybciej wbijają level.
Nasze bla bla bla. No tak, no ale to jest na pewno lepsze niż płacić i w ogóle być lepszy od innych, nie? To jest tylko to, że szybciej po prostu pójdziesz.
No tak.
Czyli jeden z najlepszych, jak na moje, jeden z lepszych rozwiązań w grach FTP, znaczy tych, co przeszły z płatnych na darmowe.
Czyli rozwiązań.
Żeberka. Jeszcze tylko Jack Daniels <laughs> można jechać.
Że. Jack daj. Mamy Jacka.
Jack Daniels? Kiedyś będzie film o tym. O Jacku.
Nie idzie go pokazać tutaj niestety, nie widać go.
<laughs> Ciężko, ciężko. Nasze rzeczy, dobra, to minąłem. Influenza właśnie. Jak mamy właśnie te wojny, nie? Te frakcje na frakcje, to wszyscy się tłuką ze sobą i tutaj jest właśnie jaka sobie tutaj tak frakcja zdobywa właśnie te więcej podziałów punktów, czy jak to się nazywa. I mamy też trzecią frakcję, która jest grana przez kompy, nie przez NPC i one tam też, tam w tym abysie, tam w tym, co pokazywałem, co jest na samym środku, gdzie wszyscy się naraz, nie?
Tam w tej dupie na środku.
Tam, gdzie jest ogień, to wszyscy tam właśnie ten, umieram. Wszyscy tam właśnie się biją, się ze sobą razem biją.
Giną ze sobą się.
I tam my też fortecę mamy w ogóle, ja, to jest ten Cissoft, nie, ja, jaka klata,
NCSoft dlatego robię w kilku grach to samo, ale co z tego i tak jest fajnie.
yeah. Ale im to wychodzi. Więc jest good. Je good. Jak je good, to po co ten?
Ogólnie wiesz, że Aion ma chyba największe dochody, tak? Dobrze mówię?
Nie jestem pewien.
Bo oni tam dają takie zestawienie z jakiej gry mają najwięcej kasy.
I skrzydełka.
O, skrzydełka. I się okazało, że właśnie z Aiona mają najwięcej, a potem z Lineage'a 1 i dopiero potem z Lineage'a 2.
Fantastycznie.
A Lineage 1 w ogóle abonament chyba trzeba płacić. Jeszcze dalej za niego.
No, nie wiem, się nie orientuję, ale bardzo możliwe.
Po tylu latach. To jest 2 lata.
Po tylu latach.
2D.
Jest brzydkie, ale ludzie płacą abonament. Ogólnie dużo ludzi mówi, że on jest epic w ogóle najlepszy Lineage, ale nie wiem, ja lubię dwójkę.
Bo gra, bo tak.
Bezdarmowy. <laughs> Bo gram to dlatego, no.
No.
No. Ale Aion też jest fajny, Aion można latać.
Dobra, wróćmy do tych skrzydeł, więc tak, w tej grze można latać, ale <clears throat> nie można latać wszędzie, bo jak widzicie, ja teraz sobie nie latam, to mam zaciemnione właśnie moje skrzydła, bo nie mogę sobie latać, właściwie przejdę do miejsca, gdzie mogę latać, to pokażę wam kawałek. Bo są tylko wydzielone strefy, gdzie możesz latać, jeśli chodzi o te wszystkie tereny tutaj pierwsze, to są wydzielone strefy do latania, ale jeśli pójdziecie sobie do Abyssa, tu gdzie jest ogień, to możecie sobie latać, gdzie wam się podoba, nie?
Teraz ogólnie taki... Ale tam w dupie można latać.
Czyli tak z jednej strony gówniano, bo jak masz skrzydła, to no właśnie.
Bo nie, ale tak, potem już tak. No.
No ale ja bym chciał od początku latać, ale jednak wam nie dają tego. No ale i tak jest dobrze, bo walka, jeśli chodzi o to latanie, to można też sobie się bić w trakcie, jak się lata, czyli też coś fajnego.
No, czy już jest lepiej. Nie jak w niektórych grach, nawet płatnych z abonamentem.
<clears throat> <laughs> To takie podprogowe.
<laughs>
W niektórych grach <clears throat> WoW.
Gdzie nie można się bić w powietrzu. Ale w ogóle w WoWie teraz pandy dadzą.
Podejść do góry. I teraz coś mi się... Wow, pandy!
Więc to jest chyba najgłupsza rzecz, jaką oni mogą zrobić z tym WoWem.
O!
Już kompletnie w ogóle psują go. Teraz w ogóle wszyscy przestaną grać i same dwunastolatki przyjdą grać w WoWa, co wyciągają kasę do rodziców na niego.
<laughs> Ej, mama, daj na pandę.
Tak, no mama, tam są pandy, ja muszę to grać.
Mama panda, mami.
I będę same pandy biegać i...
Dobra, i teraz jak widzicie, za bardzo w górę nie lecę, chociaż mogę, bo nie wiem czemu coś mi się tutaj nie tak zrobiło. Jeszcze raz.
Bo se zepsułem.
Nie, teraz może? Nie, nie wiem czemu, ale nie, chociaż robię, że chcę lecieć w górę, to mi nie leci w górę, więc nie wiem.
Ale latasz.
Może coś nie tak. No ale widać, że lata, czyli że ty gnoju masz pelerynkę. Jak ktoś ma pelerynę, to znaczy, że jest w klanie. Wow, co za...
Wow, są klan, a w ogóle jedyna rzecz, jaka mi się nie podoba, to jest to, że z frakcji na frakcję, bo wolę klan na klan.
Why są klany? No.
Bo ogólnie nie wiem, bo nie orientuję się, bo nie gram, czy jest tutaj coś takiego jak Clan War, ale pewnie nie.
Ja chcę do niego gównianie. Nie kojarzę, żeby coś takiego było.
Więc nie może, po prostu jak jest człowiek z twojej frakcji, zabije ci moba i ukradnie twojego dropa i ty jesteś na niego zły, to możesz mu tylko duela spamować.
<laughs> Ej, bij się ze mną, bij się ze mną, bij się ze mną, bij się ze mną, bij się ze mną.
<laughs>
I tak w kółko.
I nie możesz go zabić, a
Się nie da się.
możesz tylko z frakcji. A na przykład twój kolega gra w innej frakcji i chce, i go lubisz, a nie możesz z nim koksać, czekaj, szukam słowa zrozumiałego.
Walczyć przeciwko hordom potworów.
No, bo jest z innej frakcji.
To było pięknie powiedziane. No to się mówi, to już nie jest twoim kolegą. <laughs> To w takim wypadku już nie jest.
Aha.
Słuchaj, powiedz mi, czy ty grasz aliansami? Ja porównam do WoWa, bo ludzie bardziej kojarzą. Słuchaj, czy ty grasz aliansami, czy ty grasz hordą?
No wiesz, ja lubię grać aliansami, bo mam 3 zęby. I no, aha. Mhm. Słuchaj, kiedy ostatnio nazwałem cię swoim kolegą? No wiesz, no, 3 lata temu.
Wiesz, muszę z przykrością oznajmić, iż muszę cofnąć te słowa i nazwać cię największym idiotą, jakiego znam.
Słuchaj, no grasz w innej frakcji niż ja, więc no niestety, ale już nie możesz być moim kolegą. <laughs> Ale to by było fantastyczne, dopiero się tak najlepiej przez telefon. Słuchaj, już nie jesteś moim kolegą.
A dlaczego?
Ale dlaczego? No bo grasz w innej frakcji niż ja gram.
Tu, tu, tu.
<laughs> A wtedy on przez telefon Dramatic Chipmunk. Taka wiewiórka, chomik, świstak jeden. Dlatego będziemy już kończyć. Mniej więcej żeśmy coś powiedzieli w tej grze. Zobaczycie, jak biegam. Zobaczyliście, jak biegam w kółko.
<laughs> Będę skakać i robić teabaga wiewiórce.
I będę teabagował tą wiewiórkę, chociaż znaczy nie chce mi się siadać, ale co tam, będę skakał. Będę robił hopbaga? Nie ma czegoś takiego. Mniejsza o to. Ale jeśli chcecie zobaczyć nasz najnowszy film, to jest teraz już na naszym głównym kanale, jest teraz właśnie widoczny, więc kliknijcie sobie na niego i sobie go zobaczcie, jeśli go jeszcze nie widzieliście, a jeśli go widzieliście, to i tak zobaczcie go jeszcze raz, bo jest fantastyczny jak wszystko.
Bo jest fajny.
I polubcie nas na Facebooku, tam macie zdjęcia, różne takie dodatkowe informacje w razie jakbyśmy coś robili albo nie robili. I
O czym teraz myślisz? No wiesz, kibel, potem jedzenie.
ogień z dupy. I jeśli chcecie zobaczyć więcej takich pierwszych wrażeń fantastycznych z różnych takich właśnie gier, to zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia następnym razem.
Na bramę! <laughs> Ogień!